Witamy Was bardzo serdecznie na pierwszym odcinku z serii W walce o punkty, przepraszam. Jest to również dla mnie pierwszy odcinek z gościem specjalnym, a dziś goszczę u siebie Antka Malinowskiego. Witam Ciebie, Antek.
Witam Ciebie, Robercie.
No i może bez zbędnego tam przedłużania przejdziemy od razu do naszych składów w pierwszej kolejce, jak nam poszło, ile zdobyliśmy punktów. Także Antek, będziesz zaczynał.
No dobrze, a więc jeżeli tutaj chodzi o pozycję bramkarza, postawiłem na Sławomira Abramowicza z Jagiellonii. Tutaj głównie skusiła mnie cena, no 1,4 to jest, myślę, że zgodzisz się, bardzo przystępna cena jak za bramkarza, grającego zwłaszcza, tym bardziej drużyny, która raczej goli zbyt wiele nie traci. No i faktycznie 5 punktów za czyste konto w jego przypadku wpadło, więc tutaj naprawdę dobry wybór. W obronie trójka Jean Carlos Silva z Rakowa 6 punktów, zwycięstwo plus czyste konto, tak samo jak Linus Wahlqvist z Pogoni Szczecin. Tutaj troszeczkę może żałuję, że nie postawiłem na Koutrisa i na Tudora w miejsce Wahlqvista i Jeana Carlosa, bo tych punktów byłoby delikatnie więcej. No obaj tamci panowie zanotowali po asyście i trafili do drużyny kolejki, więc tam było po 11 punktów za tych dwóch zawodników. Tutaj niestety tylko po 6, ale lepszy ryc niż nic. No i Paweł Wszołek 10 punktów, zwycięstwo, czyste konto plus asysta. To jest oczywiście wahadłowy Legii w spotkaniu z Zagłębiem Lubin. Czwórka w pomocy, tutaj najmniej zdecydowanie punktów ze wszystkich tych, można powiedzieć, linii. Dominik Marczuk z Jagiellonii tylko 4 punkty, zwycięstwo plus 4 konta, ale bez gola, bez asysty. Tak samo jak Jesus Imaz, z tym, że on był moim kapitanem niestety, no bo też tylko 4 punkty razy 2 to zaledwie 8 oczek. Antoni Kozubal z Lecha Poznań również zwycięstwo, czyste konto, natomiast bez gola, bez asysty, więc tutaj też 4 punkty. No i Camilo Mena. Podobna byłaby sytuacja, gdyby wynik 1-0 dla Lechii utrzymał się do końca meczu, czyli też byłyby 4 punkty, a tak tylko 2, no bo wiem, że Śląsk wyrównał w doliczonym czasie gry. Lechia podzieliła się ze Śląskiem punktami, więc tylko 2 oczka za Camilo Menę. No i trójka z przodu, Marc Gual tylko 3 oczka. Szkoda, że ta bramka przez niego strzelona została nieuznana przez pozycję spaloną Hiszpana, no bo byłoby tych punktów troszeczkę więcej, tym bardziej, że wtedy podawał mu przecież Paweł Wszołek, którego też w mojej drużynie mam. No i Efthymios Koulouris 2 trafienia w starciu z Koroną, także tutaj aż 12 punktów. No i Ante Crnac, gol asysta z Motorem Lublin, więc 10 oczek. Naprawdę solidny wynik, 70 punktów. Mogło być lepiej, biorąc pod uwagę składy moich znajomych, biorąc pod uwagę też pozycję w klasyfikacji generalnej, bo tam zaledwie miejsce około 7000. Natomiast z tego, co patrzyłem, tam do top 1000 brakuje mi jakieś 15 punktów. To nie jest zbyt dużo, więc myślę, że tutaj wszystko się da w spokoju w przeciągu kilku kolejek odrobić.
No dobrze, przechodząc już teraz do mnie, ja w bramce również miałem Abramowicza, również 5 punktów, już tutaj nie będę się nad nim rozwodził, bo Ty opowiedziałeś o nim wszystko. W obronie Silva i Wszołek tak samo jak u Ciebie. No i miałem jeszcze Koutrisa i z tego wyboru bardzo się cieszę, bo wahałem się między właśnie Wahlqvistem a Koutrisem. Ostatecznie postawiłem na tego drugiego. No i nie żałuję, bo miał asystę 11 punktów, także bardzo fajny wynik. W pomocy miałem Koczergina z 4 punktami, no troszeczkę słabo. Ogólnie mój środek pola no nie najlepiej poszedł. Obok niego Lejwa tylko 2 punkty, bo zremisował on z Lechią, nie zachował czystego konta, także tylko 2 punkty. Dalej Alvarez i tu chyba mój najlepszy pomocnik w tej kolejce, bo miał asystę w meczu ze Stalą. Szkoda troszeczkę czystego konta, no ale szkoda też zwycięstwa, bo Widzew strzelił 2 gole, tylko ten pierwszy był nieuznany. No i na końcu Jesus Imaz też, który mnie zawiódł. Wczoraj strzelił 3 gole. Niestety w Ekstraklasie tak dobrze mu nie poszło, no i tylko 4 punkty, a w ataku Gual również z trójką punktów tylko, Pululu też tylko 3 punkty, no i Koulouris tutaj mój złoty traf, bo 12 punktów zrobił sam strzelając te dwie bramki. Jeszcze ja go miałem na kapitanie, także naprawdę fajnie mi się to udało wycelować. No i z tego się cieszę, że miałem go właśnie na tym kapitanie 24 punkty. I jeśli dobrze pamiętam, to w sumie 77 punktów w klasyfikacji generalnej. Jak patrzyłem, to jest około 3000, chyba 300, także no mogło być lepiej, ale też tragedii nie ma. Jak Ty mówiłeś, że brakuje Ci około 15 punktów do 1000, to mi brakuje, tak licząc, 8, bo skoro Ty miałeś 70, no to tak by właśnie wychodziło. No i teraz już przechodzimy do naszej drugiej kolejki.
No dobrze, jeżeli chodzi o skład na drugą kolejkę, no tutaj raczej nie ma wiele zmian, no wiemy, że mamy tylko dwa darmowe transfery. Ja też nie lubię korzystać z tych opcji, gdzie za trzeci i tak dalej, każdy kolejny transfer dopłacam 3 punkty, no to moim zdaniem się nie opłaca, lepiej odpuścić transfer, najwyżej zrobić go kolejkę później, więc u mnie na razie dwa transfery, natomiast nie wiem, czy na pewno tak w tym moim składzie zostanie do piątku, no bo tych opcji jest naprawdę dosyć sporo. Na razie Fran Tudor oraz Luquinhas do mojej drużyny trafiają. Tudor w miejsce Jeana Carlosa. No chciałem Tudora mieć już w składzie wcześniej, ale nie byłem pewien, czy on zagra z Motorem, więc dlatego Jean Carlos on zagrał i grał bardzo ofensywnie. Tutaj mówię oczywiście o Chorwacie, więc uważam, że to jest maska, tym bardziej, że ma go prawie połowa składów. No i Luquinhas to jest zawodnik, który zrobił bardzo dobre wrażenie w starciu z Zagłębiem Lubin. Teraz przecież Legia gra z Koroną, czyli z drużyną, która no, fatalnie zaprezentowała się w starciu z Pogonią Szczecin, więc wydaje mi się, że Legia również może ich solidnie ukąsić.
Stąd u mnie trójka właśnie zawodników z Legii, jak możecie zauważyć na ekranie. No i kapitan również z Legii, Marc Gual, to jest zawodnik, który wydaje mi się ma pewny plac, bo to jest Legii najlepszy napastnik. No wiemy, że teraz do klubu niedługo trafi ten napastnik z drugiej ligi francuskiej, bodajże z Bastii. No wiemy też, że jeszcze nie gotowy do końca do gry jest Jean-Pierre Nsame, więc wydaje mi się, że Gual to jest dobry wybór, tym bardziej, że to jest zawodnik, który no, w ostatnich miesiącach wygląda naprawdę bardzo, bardzo solidnie. Także Gual na razie nie kapitanie, ale to się może też wszystko zmienić, bo tak jak mówiłem, jeszcze mi chodzi po głowie Joel Pereira z Lecha Poznań, który też zagrał bardzo dobrze w starciu z Górnikiem, zanotował przy asystę. No i tak samo chodzi mi jeszcze po głowie zostawienie Dominika Marczuka, czyli cofnięcie tego transferu za Luquinhasa. No i wtedy po prostu grałem Marczukiem i podtrojoną Jagiellonią, a Legię zostawiłbym w takim składzie, jaką miałem, czyli po prostu Wszołek i Gual.
No dobrze, powiedziałeś tutaj o Pereirze, powiedziałeś chociażby o Marczuku. Masz jeszcze kogoś na oku? Masz jeszcze jakieś ewentualne opcje? Może nie pod tą kolejkę, ale już na przyszłość?
No powiem Ci, że zainteresował mnie bardzo Jakub Łukowski z Widzewa Łódź. On zagrał bardzo przyzwoicie w starciu ze Stalą Mielec, co prawda z ławki, natomiast zanotował asystę, tam ostatecznie ten gol był nieuznany, bo spalony Imada Rondicia, natomiast później strzelił też bardzo ładną bramkę, która już uznana oczywiście została, więc tutaj wydaje mi się, że Łukowski to jest bardzo ciekawy wybór. No akurat teraz Widzew gra właśnie z Lechem, więc tutaj może nie będzie zbyt dużej szansy na punkty, bo Lech ma bardzo solidną defensywę, natomiast wydaje mi się, że w przyszłości to jest dość ciekawa różnica, więc na pewno Łukowski. Poza nim na razie chyba jeszcze nikogo takiego nie mam, ale no może Jorge Felix z Piasta Gliwice, to jest zawodnik, który gwarantuje punkty, który strzelił bramkę w poprzedniej kolejce, który też miał bardzo dobrą wiosnę, więc może ta dwójka na razie.
No dobrze, także tym akcentem przejdziemy sobie do mojego składu na tą drugą kolejkę. W bramce bez zmiany oczywiście Abramowicz, jeszcze powiem tylko o tych transferach, jakie dokonałem. Do mojej drużyny przyszło dwóch zawodników, Lecha Ishak i Hotić. O ile Hotić zagra w pierwszym składzie, a myślę, że mimo wszystko zagra, mam taką nadzieję, no to może dać jakieś punkty z przodu. Reszta bez zmian, bo podobnie jak Ty, nie lubię tych minusowych punktów, chociaż w poprzednich edycjach jakoś specjalnie się tym nie przejmowałem, no to jednak zobaczyłem tą różnicę, że to jednak dość dużo przeszkadza. No ale dobrze, Abramowicz bez zmian, wiadomo, tani zawodnik i Jagiellonia, mimo że tych bramek czasem traci dość sporo, no to mimo wszystko jest to jedna z lepszych drużyn w naszym kraju, także Abramowicz w obronie bez zmian. Jeszcze też zastanawiałem się nad Tudorem, ale myślę, że Silva też jest dość ofensywny i myślę, że jeśli będzie grał, to ma dość spory potencjał na te punkty z przodu. Wszołek, no to chyba nie muszę argumentować tego.
Wyboru. Usunąłem ze składu Guala, też ze względu na te europejskie puchary postanowiłem, że tak troszeczkę muszę to zmniejszyć. Ostatecznie zamyka mi się to teraz w trzech zawodnikach grających w pucharach: Abramowicz, Wszołek i Imaz. Myślę, że to jest dość bezpieczne, jeżeli miałyby być jakieś mecze przekładane ewentualnie później. Także troszeczkę ostrożnie z tym gram. Koutris, no to wiadomo, asysta w poprzednim meczu, także ma argumenty, żeby go jeszcze w tym składzie zostawić. W pomocy Imaz, liczę na lepszy występ w Ekstraklasie, szczególnie po tym wczorajszym jego meczu, gdzie strzelił hat-tricka w meczu eliminacji do Ligi Mistrzów. Alvarez co prawda gra z Lechem, ale nie chciałem go też tutaj wyrzucać. Może ewentualnie zejdzie jeszcze na ławkę za któregoś może z napastników. Jeszcze się zastanowię, jak to wszystko ułożę. Też jeszcze nie jestem pewny tego składu, ale w razie co to myślę, że podobnie jak i Ty publikuję na Twittera, w zasadzie na serwis X, mój ostateczny skład, myślę, że w piątek. Także możecie też wyczekiwać, jeżeli tutaj coś miałoby się zmieniać. Dalej Koczergin. Myślę, że w poprzedniej kolejce, jeżeli tutaj się nic nie poprawi, będę go zmieniał. No ale teraz ze względu też na te minusowe punkty, no to go jeszcze w tym składzie zostawiam. Dalej mam Hoticia, to już mówiłem o nim. Później Kozubal, który w poprzedniej kolejce był u mnie na ławce. Teraz postanowiłem zagrać piątką pomocników. Mam nadzieję, że to da jakiś rezultat. No i z przodu Koulouris. Nie wiem, czy jeszcze zostawię go na kapitanie, ale myślę, że tak. No i Mikael Ishak też z przodu dobry występ nawet z Górnikiem, chociaż tego meczu całego nie oglądałem, no to wiadomo, bramka strzelona, co prawda z karnego, ale ważne, że jest, no i myślę, że ogólnie to jest jeden z lepszych punktów Lecha obecnie. Jeżeli chodzi o tych zawodników, którzy gdzieś tam chodzą mi ewentualnie po głowie, też o nich się może troszeczkę wypowiem, no to z pewnością Luquinhas po tym pierwszym meczu, ostatecznie go nie kupuję. Jeszcze zostawiam tutaj Koczergina, zostawiam Alvareza, mam nadzieję, że oni też jakieś liczby mi dadzą. Oprócz Luquinhasa myślę właśnie ten Tudor, to już też mówiłem o nim. Też muszę jeszcze się tego mu przyjrzeć. No i myślę, że Ameyaw jest też ciekawą opcją z Piasta. Oglądałem mecz z Krakowem, w zasadzie go komentowałem, także no, widziałem, że Ameyaw naprawdę na tej lewej stronie w zespole Piasta razem z Jorge Felixem, który też jest bardzo ciekawą opcją, o czym mówiłeś już, no to Ameyaw naprawdę cały czas pod grą, dużo strzałów, dużo dośrodkowań, także on też jest dość ciekawy. I myślę, że chyba tyle. Może Biczachczjan, jeżeli podtrzyma formę, to może też jeszcze on, ale poza tym to chyba tyle. No i w zasadzie będziemy powoli kończyć, chyba że chcesz jeszcze coś dodać od siebie.
Chciałem życzyć powodzenia wszystkim graczom, oby te zielone strzałki były jak najczęściej w tym sezonie.
Tak, ode mnie to samo, powodzenia wszystkim w drugiej kolejce. No i do zobaczenia, trzymajcie się. Dzięki, Antek, za to, że tutaj byłeś. Myślę, że nie ostatni raz będę Cię zapraszał tutaj właśnie na tą serię, bo wiem, że też tam działasz coś w tym mocniej, nawet udzielasz się w Fantastycznym Skaucie, także naprawdę bardzo fajnie, że gdzieś tam się w to wkręciłeś. No i myślę, że jak najbardziej pasujesz mi tutaj do tej serii, także do zobaczenia w kolejnych filmach. No i co? I chyba tyle.
Dzięki wielkie.